Maytoni Hydra to są lampy sufitowe, tubki przeznaczone do montażu w łazience. Występują w kolorze czarnym, białym oraz matowym złotym. Ostatnio są u nas bardzo popularne, dlatego w tym filmiku trochę więcej Wam na ich temat opowiem. Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat, to jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat.pl, a także stacjonarnie w Poznaniu. Na naszym kanale YouTube prezentuję Wam różne ciekawe produkty z naszej oferty. I dzisiaj mam przygotowany taki plafon czy lampę sufitową, tubkę marki Maytoni z serii Hydra. Ona występuje w kolorze czarnym, białym i matowym złotym. Mamy dwa rozmiary, to jest rozmiar mniejszy. Wklejam Wam tutaj na filmiku szczegółowe wymiary, żebyście mogli sobie sprawdzić. I ta lampa w mniejszym rozmiarze, czyli ta tutaj ma 10 W poboru, daje 600 lumenów światła. I mamy też wersję trochę większą, zobaczcie, tak wyglądają wymiary. I ona wtedy pobiera 15 W, a daje już 1300 lumenów światła, czyli dosyć dużo. Te lampy są uszczelnione klasą szczelności IP44, czyli nadają się do zamontowania w łazience, ale raczej pod prysznicem bym ich nie montował, bo to nie jest odporność na ciągłą strugę wody laną na lampę, tylko jest to bryzgoszczelność. Dodatkowo one są wykonane z aluminium, więc macie pewność, że nie zardzewieją. Więc w pozostałych miejscach w łazience poza prysznicem możecie je montować. Te lampy charakteryzują się właśnie takim niewielkim rozmiarem, płaskim dosyć kształtem. Dla porównania tu wziąłem sobie lampę innej firmy w wersji na żarówkę. Zaraz Wam powiem, jakie tu są różnice, ponieważ ten model ma wbudowane diody LED. One są tutaj pod tym kloszem. To rozwiązanie ma pewne wady i pewne zalety, o których też Wam opowiem. Przez to, że ta lampa jest z modułami LEDowymi, no to światło równomiernie rozprasza się po całym tym kloszu i może być go więcej niż w przypadku, gdybyśmy mieli taką lampę w wersji na żarówkę. Zaraz Wam te lampki też podłączę, żebyście mogli sami zobaczyć. I ta lampa ma pod kloszem zamontowane diody i ten klosz pochłonie około 30% światła. Więc jeżeli tu mamy 600 lumenów, to faktycznie z tej lampy będziemy mieli O, to nie to, że ja nie umiem policzyć, tylko źle mi tutaj działał jeden guzik, około, znaczy dokładnie 420 lumenów. Natomiast tutaj w przypadku tej lampy na żarówkę, zobaczcie, ta żarówka ma, z tego co pamiętam, około 700 lumenów, chyba 720, jeżeli dobrze pamiętam, i to też jest podany strumień świetlny z tych diod LED pod żarówką, pod tym kloszem, więc teraz zobaczcie, mamy te 720 lumenów i już około 30% nam ten klosz pochłonie, więc wychodzi nam 504 lumeny. Teraz montujemy ją sobie w środku, przykrywamy i co? I tutaj mamy też klosz, no on jest taki, nie jest aż taki mleczny, trochę szroniony, więc powiedzmy, że on nam pochłonie jeszcze dodatkowo, może nie 30, ale tym razem jakieś 20%, więc zobaczcie, że już wychodzi nam tego światła znacznie mniej, bo tu będziemy mieli tych lumenów 400, a jeżeli będziecie chcieli jeszcze więcej światła uzyskać z takiego jednego punktu świetlnego, no to kupcie sobie tą wersję troszkę większą, ona pewnie będzie gdzieś nie dużo większa od tego modelu, a będziecie mieli 1300 lumenów, więc po odjęciu tego, co pochłonie klosz, no to wyjdzie Wam i tak pewnie trochę ponad 1000, czyli tak jakbyście mieli dwie standardowe żarówki. Co ważne, ta lampa ma kąt świecenia na poziomie 120 stopni, czyli ona daje światło szerokie, rozpraszające się po całym pomieszczeniu. Zobaczcie, z tyłu ona wygląda w ten sposób, tak się montuje do sufitu. Przykręcamy sobie do sufitu przez takie otworki ten pierścień i później nakładamy lampę i po prostu ją przekręcamy. To jest z jednej strony jakby estetyczne, no bo nie macie po boku tych śrubeczek, nie musicie się męczyć, żeby je przy suficie przykręcać. Z drugiej strony to rozwiązanie może być kłopotliwe, bo jeżeli macie z sufitu wyprowadzone grube kable albo jest ich mało i będziecie musieli jakby tą lampą obracać, to może być tam dosyć ciasno. I druga kwestia, czasami się ta obręcz potrafi zakleszczyć i to nie jest wina tego jednego modelu, tylko po prostu tak to wychodzi nieraz w tych lampach nakręcanych, że ona tak w pełni równo nie wejdzie, więc trzeba to zrobić dosyć precyzyjnie. O, zobaczcie, teraz mi się to udało. No i z tego względu, że ta lampa jest LEDowa, w środku mamy zamontowany zasilacz. Taki zasilacz, nawet jakby Wam się zepsuł, to możecie kupić w internecie. Tutaj macie wpisane parametry. Ja sobie sprawdziłem ten zasilacz i chyba za około 60 zł udało mi się gdzieś znaleźć. To jest dosyć ciekawe, że ta cała lampa ma klasę szczelności IP44, czyli tutaj do tej diody jest uszczelniona, natomiast ten zasilacz ma klasę szczelności IP20. Warto to wziąć pod uwagę, że on dodatkowego uszczelnienia przed wodą nie ma. Moim zdaniem wada to jest tego produktu, ale też chciałbym, żebyście wiedzieli, że tak to wygląda. O, zobaczcie, ten zasilacz właściwie tu chyba sobie w ten sposób nawet możemy wyczepić, więc gdyby Wam bardzo zależało, to możecie sobie na inne o takich parametrach wymienić.
Włączę Wam może tę jedną lampę, żebyście sobie zobaczyli, jak to świeci, jak to się wyciąga. O, w ten sposób. Co też ciekawe, tutaj moduły LED, które są w środku zamontowane, one mają wysoki współczynnik oddawania barw na poziomie CRI 90. To jest fajny wynik, bo standardowo lampy mają to CRI 80. Tutaj macie 90 i to nam mówi o tym, że kolory są bardziej wiarygodnie oddawane, czyli jak coś jest czerwone, no i oświetlicie to lampą z niskim CRI, no to będzie tak wpadało lekko w różowe, a tu przez to, że ten współczynnik jest wysoki, to będzie to oddawane bardziej wiarygodnie, to jest pożądane, żeby ten współczynnik był jak najwyższy. No, wydaje mi się, że podłączyłem prawidłowo. Zaraz się okaże, zobaczymy, czy lampa będzie świecić. O, podłączyłem. Zobaczcie, spójrzcie na mnie. No wydaje mi się, że dosyć mocno świeci. Zaraz sobie włączymy tą lampę w wersji na żarówkę. Zobaczcie, dzięki temu, że tu pod spodem są diody LED, to ten cały klosz jest równomiernie oświetlony. Włączymy sobie tą drugą lampę żarówkową, a potem powiem Wam, ile takich lamp potrzeba na jakiej wielkości łazienkę, jak to można łatwo obliczyć. Ta lampa w wersji mniejszej kosztuje, z tego co pamiętam, około 160 zł, a ta większa kosztuje około 260 zł, więc nie jest to najtańszy produkt. Nie jest też taki drogi, ale generalnie nie jest najtańszy, bo ta tubka sama bez żarówki, ona kosztuje chyba około 70 zł, do tego żarówka 30 zł, czyli macie tam za około 100 zł możliwość tego zakupu. Natomiast pamiętajcie o tym, że jak kupujecie lampy z modułem LED, tak jak ta, no to im jest wyższa cena, tym do pewnego momentu można liczyć na to, że producent wpakował tam lepsze komponenty, bo wiadomo, że to wszystko musi kosztować. Zobaczcie, tu macie pod spodem diody, tutaj macie zasilacz. Jeżeli ta lampa by była tańsza, no to moglibyśmy pomyśleć, że tam są włożone gorszej jakości zasilacze, gorszej jakości diody. To się przekłada na to, że ta lampa będzie krócej świecić, a tutaj przy tym modelu Mamy 50 tysięcy godzin żywotności, czyli 50 tysięcy godzin producent podaje, że ta lampa będzie świecić. To jest bardzo dobry wynik, bo zwykle mamy tam około 25-30 tysięcy godzin, a nieraz jak pójdziecie do jakiegoś marketu budowlanego, to w ogóle nie będziecie mieli podanych tych godzin świecenia, więc tu jest bardzo dużo. Dodatkowo ta lampa jest objęta 5-letnią gwarancją, albo jeżeli nie jest, to i tak jak się zarejestrujecie na stronie Maytoni, to oni Wam tą gwarancję do 5 lat przedłużą i to nam mówi o tym, że za te pieniądze dostajemy produkt z dobrej jakości, aparaturą jakby włożoną do środka, bo on może wyglądać tak jak inne lampy, one będą tańsze, ale w środku mogą być komponenty trochę lepsze. Spróbujmy sobie podłączyć tą wersję tutaj, którą mamy na żarówkę. Jakbyście szukali takiej żarówki, to ona się nazywa GX53, tak wygląda z tyłu. Jest to taka żarówka płaska. W ogóle ostatnio te lampy płaskie, takie tubki do łazienki są dosyć popularne. Dlatego właśnie mówię, a zrobimy filmik, żebyście jeszcze lepiej jakby wiedzieli, jak to wygląda, a z drugiej strony, no z jednej strony jakby częściej zamawiali, ale z drugiej strony też jak stwierdzicie, że to nie dla was, żebyście nie zamawiali tego produktu, bo też nie chcemy, żebyście później byli niezadowoleni z zakupów, żebyście musieli go odsyłać. No i dobra, i powinno działać. Zrobimy sobie test na początku z żarówką, którą podłączymy sobie, o, czekajcie, o, no coś tu, ok, chyba to jest moja wina. O, patrzcie, tak ta żarówka świeci bez nałożenia tej obudowy razem z kloszem. Też mi się wydaje, że dosyć mocno. Jakoś mi się wypina. O, patrzcie, tak to wygląda. A zaraz sobie założymy. Patrzę, czy tutaj mam podaną barwę światła. Tak, tutaj mamy 4000 kelwinów. Tu mieliśmy 3000 i nie pamiętam, czy to mówiłem, w tych lampach Hydra macie tylko barwę ciepłą 3000 kelwinów. Tutaj żarówka ma 4700 lumenów, więc ona może też przez tą barwę światła wydawać się odrobinę jaśniejsza. O, teraz chyba dobrze wpiąłem i zakładamy sobie ten klosz. On mi się tu do końca nie dokręci, bo przewody sobie tędy wyciągnąłem, ale o, widzicie, jest trochę bardziej to światło wytłumione, patrzcie. No ale i tak też bardzo fajne rozwiązanie. Także to było na tyle, jeżeli chodzi o tę lampę Maytoni Hydra. Jeżeli Wam się ten produkt podobał, to w opisie do tego filmiku wstawiam linki, żebyście mogli sobie go znaleźć. Możecie też wejść na naszą stronkę lampomat.pl i tam sobie wpiszcie do wyszukiwarki Hydra i właśnie mi się przypomniało, kiedy spojrzałem na kalkulator, że powiedziałem Wam, ile takich lamp do łazienki będzie potrzebnych. No więc Najłatwiej to obliczyć, biorąc pod uwagę ilość światła emitowaną przez lampę, która jest wyrażona w lumenach, czyli moc nie jest istotna do tego, no bo lampy mogą mieć różny pobór mocy, a dawać różną ilość światła. Patrzymy sobie na tą ilość światła, więc tu jak mówiłem, mamy 600 lumenów do łazienki, do oświetlenia prawidłowego 1 metra kwadratowego. Możecie przyjąć, że potrzebujecie około 400 lumenów. Jak dacie sobie 500, to i tak będzie fajnie, no bo w łazience jak jest jaśniej, to i tak jest dobrze, nawet jak do tych 600 lumenów na metr dojedziecie, to będzie ok, tylko będzie bardzo jasno, więc przyjmijcie sobie te 400. No i teraz zakładając, że macie na przykład łazienkę 4 metry kwadratowe, no to robicie 400 razy 4, mamy 1600 lumenów. I teraz jeżeli ta jedna lampa daje 600 lumenów, odejmijmy sobie to, co pochłania klosz, niech to będzie te 30% dla bezpieczeństwa, żebyśmy nie odjęli za mało, no to mamy 420. No i teraz 1600 dzielimy sobie przez 420 i mamy, że potrzebujemy pomiędzy 3 a 4, raczej 4 takie lampki na łazienkę, która ma 4 metry kwadratowe. A gdybyśmy mieli te lampy większe, one tam mają 1320, z tego co pamiętam, lumenów, minus 30%, to wychodzi nam, że mamy 924 i teraz taka lampa, taka łazienka 4-metrowa, gdzie potrzeba 1600 lumenów, jak sobie podzielimy przez 924, to wychodzi nam, że niecałe dwie lampy, więc zobaczcie, dwie takie lampy duże albo cztery takie lampy małe wystarczą Wam do prawidłowego oświetlenia łazienki. Pewnie jeszcze będziecie mieli i tak kinkiet nad lustrem, więc możecie sobie więcej tego światła w razie potrzeby zapamiętać. Pamiętajcie, że w ten sposób możecie sobie zapotrzebowanie na światło do łazienki czy do dowolnego pomieszczenia przeliczać. Dobierajcie do innych pomieszczeń po 350 lumenów na metr, do łazienki przynajmniej 400 i będziecie mieli wszystko fajnie oświetlone. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, dawajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach, dawajcie subskrypcję, a jak macie pytania, wpadajcie do naszego sklepu w Poznaniu, dzwońcie, piszcie maila albo piszcie komentarz, ja na te wszystkie pytania odpowiem. Dzięki za obejrzenie, cześć.